Bardzo serdecznie wszystkich witam. Co roku się tutaj spotykamy, cieszymy się tą piękną, wspaniałą zielenią, która nas otacza. Śląski Ogród Botaniczny nieustannie nas zachwyca.
Europejski Piknik Rodzinny organizowany przez Stowarzyszenie Rozwoju i Promocji Ziemi Mikołowskiej jest wspaniałym i radosnym zakończeniem letniego sezonu, łączącym mieszkańców różnych pokoleń i z różnych miejsc. Cieszę się, że spotykacie się Państwo co roku, dając wyraz przywiązaniu do swojej małej ojczyzny i ważnych dla nas wszystkich wartości.
To wyjątkowa okoliczność, żeby po ciężkiej pracy, po tym codziennym trudzie móc posłuchać pięknej muzyki, móc ze sobą się spotkać, móc ze sobą porozmawiać. Życzę, aby właśnie ten dzień, to dzisiejsze popołudnie przede wszystkim temu służyło, żeby te wszystkie swoje troski, swoje zmartwienia można było zostawić na boku i cieszyć się tą chwilą.
Na dzisiejszy cały dzień życzę wiele radosnych spotkań, dobrych dyskusji, a my tu jesteśmy też po to, żeby wsłuchiwać się w to, co jest ważne dla naszego regionu, dla naszej ziemi śląskiej i mikołowskiej.
Jak w dłonie schwytać wiatr, jak zmienić zdarzeń bieg, jak dotknąć kształtu barw. Kto wie, kto wie, jak wygnać z duszy mrok, jak zgubić własny cień, Jak urwać życiu rok, jedną noc, jeden dzień. Pytasz wciąż, choć odpowiedź dobrze znam, ty mi ją przynosisz sam. Wspomnienie, lecz dziś szczęście schyla się wśród chmur, między nami wyrósł mur, niewidzialny mur, jakim jest milczenie. Jak przyszłość wysnuć z gwiazd, jak wygnać myśli złe, a, jak móc zatrzymać czas. Kto wie, kto wie, kto wie, jak wygnać myśli złe.
Nasza Polska jest cudownym miejscem dla produkcji dobrej, zdrowej żywności. trzydzieści siedem miliardów złotych wyniósł eksport w ubiegłym roku polskich produktów rolno-spożywczych. Jak w związku z tym, w dobie, kiedy już wiemy, że idzie kryzys żywnościowy, co my jako Polacy możemy robić, żeby przede wszystkim wzmacniać nasz popyt wewnętrzny?
Polska, jeśli chodzi o produkty żywnościowe, jest całkowicie bezpieczna. Nie ma absolutnie żadnego zagrożenia, jeśli chodzi o braki produktów. Polska produkuje w zakresie bezpieczeństwa żywnościowego na poziomie stu czterdziestu procent lokalnego spożycia, bo to jest średnia dotycząca zbóż, mięsa, mleka, serów. Co to jest te sto czterdzieści procent? To znaczy sto procent pokrywamy własnego spożycia i wykorzystania innego, a czterdzieści procent to jest nadwyżka. Saldo naszego handlu zagranicznego produktami rolno-spożywczymi jest na poziomie niespełna trzynastu miliardów euro. To są olbrzymie pieniądze. Jesteśmy w krajach Unii Europejskiej w pierwszej trójce państw o najlepszym wskaźniku bilansu handlowego. Dlaczego tak jest? Dlatego, że potrafiliśmy w momencie wejścia do Unii Europejskiej znakomicie wykorzystać środki europejskie. Wchodząc do Unii w dwa tysiące czwartym roku, nasz eksport wynosił cztery miliardy euro, a saldo zero przecinek cztery dziesiąte.
Do świadomości Polaków zaczyna docierać, że jest istotne, kto jest producentem, od kogo pochodzi dany wyrób, bo musimy, proszę Państwa, mieć świadomość, że to nie jest tylko kwestia patrzenia na etykietę, ale to jest również kwestia pewnej solidarności społecznej. Jeżeli kupię polski produkt wyprodukowany przez polskiego rolnika, przetworzony przez polskiego robotnika w fabryce, to wspieram jego pracę, wspieram polski biznes, wspieram polski kapitał. W porównaniu do dużej, masowej produkcji międzynarodowych koncernów, to nasza żywność jest naprawdę bardzo wysokiej jakości.
Teraz przejdźmy do kolejnego tematu bioróżnorodności. Jakie znaczenie ma bioróżnorodność dla bezpieczeństwa żywnościowego?
Dorobkiem naszych dziadów i pradziadów nie są tylko i wyłącznie budynki, miasta, wsie, w których mieszkamy, ale również bardzo często to są odmiany roślin, które uprawiamy często do dzisiaj, ale również rasy zwierząt hodowlanych, które w naszych gospodarstwach są hodowane. I nowe odmiany i nowe rasy wchodzące, one oczywiście są znacznie bardziej wydajne. One powodują to, że dzisiaj nie musimy martwić się o niedobór żywności i na pewno w wielu przypadkach te nowe odmiany i rasy spowodowały, że jesteśmy jednym z większych producentów żywności, o czym pan dyrektor powiedział. Natomiast to bezpieczeństwo, o którym mówimy, to jest właśnie to, że takie ośrodki jak ogrody botaniczne zajmują się zachowaniem tego, co może nie jest bardzo opłacalne w hodowli, w uprawie, ale jest ważne z punktu widzenia tego bezpieczeństwa, bo jeżeli jakiś kryzys przychodzi i może się zdarzyć, że gazu zabraknie na na przykład nawozy, to wówczas te odmiany, które w tej chwili dają nam taką przewagę w uprawie, nie będą w stanie nas wyżywić. I po to są te stare odmiany trzymane na tak zwany wszelki wypadek. Dlatego takie miejsce jak Śląski Ogród Botaniczny, ale również Ogród Botaniczny Polskiej Akademii Nauk i wiele, wiele innych, dużo uwagi poświęca właśnie na przykład na przetrzymywanie starych odmian jabłoni. Mamy w swoich zbiorach ponad trzysta odmian, ale w Polsce w tej chwili utrzymywanych jest sześćset odmian tradycyjnych, historycznych tak zwanych, czyli sprzed tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. I na zakończenie, żeby nie być gołosłownym, to jest dwanaście wybranych jabłek z dwunastu odmian. One zostały wyhodowane bez użycia nawozów, środków ochrony roślin. Oczywiście wydajność tego procesu, proszę Państwa, jest niska.
Niemniej jednak to są te odmiany, które mają cechy już w tej chwili bardzo rzadko spotykane w tych jabłkach, które no, przyszły do nas i stworzyły pewien rodzaj komfortu, rewolucji, która powoduje, że jabłko kosztuje naprawdę niewiele. Takie jabłka kosztowałyby znacznie, znacznie więcej.
Teraz przechodzimy właśnie do tego, co to jest produkt polski i jak go przede wszystkim poznać.
Produkt polski rozpoznajemy po po prostu napisie. Najczęściej na wszystkich naszych produktach jest wymóg, pisze produkt polski. Rozróżniamy jeszcze żywność ekologiczną. I to jest żywność, która jest oznaczona zielonym listkiem z takimi gwiazdkami. I to znaczy, że żywność jest wyprodukowana tylko i wyłącznie z produktów pochodzących z rolnictwa ekologicznego. Rolnictwo ekologiczne fachowo jest to rolnictwo, w którym nie można używać żadnych środków ochrony roślin nienaturalnych. Warto naprawdę wybierać czasem droższe, ale zdrowsze produkty. Także zachęcam jeszcze raz bardzo do kupowania polskiej zdrowej żywności.
Za słodkie chwile i sny, za wspólnie przeżyte dni, za spotkania przy blasku świec, za radość, smutek, za morza łez. Za wszystko to dziękuję Ci. Za spotkania przy blasku świec, za radość, smutek, za morza łez. Za wszystko to dziękuję Ci. Za wszystko to dziękuję Ci.
I będzie czad! Wszyscy razem!
La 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 la. Na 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 na. Marianno,
Dlaczego wczoraj zwodziłaś mnie, przysięgałaś, że chcesz?
Marianno,
Ja aż do rana Bo drzwi miałaś otworzyć mi. I razem! Marianno, w dawnej piosence tak było, historia znów powtarza się. Marianno, przecież moją jedyną królewną w tę noc miałaś być. I wszyscy! Na, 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 na. Obiecałaś być moja. Na, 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 na. Obiecałaś mi. Na, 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 na. Wczoraj miałaś być ze mną. Na, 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 na. Ze mną miałaś być. Na, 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 na. Spróbujcie ze mną. Na, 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 na. La, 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 na, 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 na. Na zawsze razem, razem we dwoje spędzamy miło czas. Dla nas nieważne, ile już czasu te zdjęcia pokrył kurz. Tylko do życia potrzebne jest serce, jeżeli wciąż je masz. Nie licząc godzin, nie licząc minut, śpiewajmy razem tak i razem! Serca dwa, serduszka małe dwa, ze sobą już są tyle lat, niech piosenka ta płynie w nas. Serca dwa, serduszka małe dwa, ze sobą już są tyle lat, a życie niech wciąż bawi nas.
I Mikołów się bawi! Opa!
Pięknie dziękuję wszystkim, którzy dzisiaj tutaj przybyli. Było nas trochę. Dziękuję panu za tak cudowną muzykę. O, rwały się te nogi, rwały, nie?
Serca dwa, serduszka małe dwa, ze sobą już są tyle lat, a życie niech wciąż bawi nas. Serca dwa, serduszka małe dwa, Ze sobą już są tyle lat, niech piosenka ta płynie w nas. Serca dwa, serduszka małe dwa, ze sobą już są tyle lat, a życie niech wciąż bawi nas. <laughs> Widzę, że daliście dobrze radę. Pięknie dziękuję.